Witam ponownie. Na szybko z łapki. Rośliny zostały wyrwane. Ryby w popłochu. Coś tu pływa. Wiaderko roślin. siedemnasta trzydzieści dwa. Do live'a jeszcze chwila. Tutaj mam rośliny, które będą posadzone z powrotem. Teściki, które robiłem. Jakiś zgnilec pływa tutaj. Podnosimy pokrywę. Coś tu się uratowało jeszcze. Pusto się zrobiło w akwarium. Obadamy, co z tego będzie. Działamy dalej. Biorę się za spuszczanie wody. Wrzucę wam filmik po skończonej akcji. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich akwarystów.